Cześć moi kochani, doszły mnie słuchy, że podobno czegoś nie zrobicie, ale to za chwilkę. Teraz miło mi Was zaprosić na marcową edycję Polskiej Ligi Mobilnej Clash Royale. Tak, zaczynamy. 28 lutego, godzina 19 na stronie Polskiej Ligi Mobilnej zostaje otwarta rejestracja do pierwszego turnieju, który odbędzie się już 3 marca, więc nie przegapcie tego. Wszystkie linki będziecie mieli w opisach. Na pewno warto polubić Facebooka Polskiej Ligi Mobilnej, bo tam są wszelkie informacje. Stronę sobie zapisać, bo tam będą daty, wszystko będzie podawane i wszystkie sociale, które będzie trzeba, będę Was informować wkrótce, więc pamiętajcie, 28 lutego, czyli dzisiaj niedziela, kiedy to wypuszczam, godzina 19, otwarte zapisy do pierwszych eliminacji marcowej edycji Clash Royale Polskiej Ligi Mobilnej. A doszły mnie słuchy, że podobno nie dacie rady tych zapisów zamknąć w kilka minut. Pamiętacie, jak była pierwsza, czy tam druga, czy trzecia edycja Clash Royale? Aż tyle było edycji? Jakoś tak. Zapisy znikały dosłownie w minutę. Czy uda się tym razem nam to zrobić? Czy w niedzielę o godzinie 19, jak ja wejdę 5 po 19, już zapisy znikną? Przekonajmy się. Rzucam wam wyzwanie do pojedynku. Kto będzie kolejnym czempionem Polskiej Ligi Mobilnej? Dowiemy się pod koniec marca w wielkich finałach. Będzie kilka eliminacji, wszystko będzie opisane na stronie Polskiej Ligi Mobilnej. O wszystkim będę Was informować. I na pewno warto śledzić też Facebooka Polskiej Ligi Mobilnej. Ja wiem, że się powtarzam, ale jest to dla mnie bardzo ważne, żebyście pomagali, wspierali, nawet jeżeli myślicie, że nie zostaniecie czempionami, spróbujcie. Tyle razy wam powtarzam, jeżeli nie próbujecie grać z najlepszymi, nigdy nie będziecie najlepszymi. A nawet zapiszcie się na te kwalifikacje, przyjdźcie 3 marca zagrać, bo może się tak zdarzyć, że zapisy znikną tak szybko, że te największe koksy nie zdążą się zapisać. To tylko od was zależy, od waszej szybkości, tylko od was, naprawdę tylko od was to zależy. Możecie trafić na koksa na przykład w eliminacjach, ale może się okazać, że koks tego dnia nie ma formy i wy go ogracie. Pamiętajcie, Polska Liga Mobilna, godzina 19, 28 lutego. Otwieramy rejestrację w końcu i zaczynamy 3 marca. Liczę na Was, będę Was oglądał, będę Was wspierał i będę Was o wszystkim informował. Edycja marcowa uważam za otwartą. Więc spotkajmy się na arenie. Niech wygra najlepszy.